Rok, nie? To będą święta też niesamowite.
Wow, znowu święta!
Zaczynam.
Wow, to nasze ulubione święta, Boże Narodzenie.
Tak jest. Kochani, chcemy wam życzyć w te święta narodzenia Pana Jezusa Chrystusa wszystkiego, co najlepsze. Bożej radości, pokoju od Boga, Bożej miłości, Bożej mądrości, szczególnie na ten nowy cały, nowy rok 2024.
Wierzymy, że święta Bożego Narodzenia to są święta Bożej obecności. Niech ta Boża obecność wypełnia wasze domy, wasze serca. Niech Boży pokój i Boża radość przepełnia was i niech ten nowy rok będzie pełen Bożego błogosławieństwa. Tego wam życzymy.
I życzymy wam jeszcze, aby osoba Jezusa Chrystusa była najważniejszą postacią w czasie tych świąt, a także w całym nowym roku.